Dzisiaj będzie trochę bardziej narzędziowo. Dzisiaj porozmawiamy trochę o parafrazie, czyli o takim prostym narzędziu, które wszyscy handlowcy znają, wszyscy ludzie sprzedaży ją znają. Ja myślę, że w ogóle jest znane i jednocześnie jest zapominane, czyli gdzieś myślimy o tym narzędziu jako o czymś tak prostym, że nie warto o tym pamiętać. Uwaga, to bardzo niebezpieczne myślenie. Dzisiaj parafraza. Dzień dobry, witam Cię na kanale Człowiek w biznesie. Człowiek w biznesie to podcast o tym, jak mądrze sprzedawać, czyli jak sprzedawać dużo, jak sprzedawać drogo, ale przede wszystkim jak stale budować rosnącą grupę ambasadorów Twojej marki. To jest też podcast o tym, jak mądrze zarządzać, czyli co robić, żeby ludzie, żeby zespoły realizowały z zaangażowaniem cele. Ale przede wszystkim jest to podcast o tym, jak zadbać o siebie, czyli jak nie być niewolnikiem własnego sukcesu, a raczej być jego mądrym beneficjentem. Ja nazywam się Tomasz Kalko, jestem psychologiem biznesu, ale przede wszystkim ciągle aktywnym menadżerem. Zapraszam Cię na następny podcast z serii Człowiek w biznesie. Jedną z konferencji sprzedażowych, na których mam być mówcą. I przede mną występuje mój kolega Tomek Zieliński, który opowiada o parafrazie. I siedzę na tej konferencji, słucham Tomka, no i mam taką myśl, no w sumie znam te narzędzia, no w sumie fajnie się słuchało tej prezentacji, Tomek jest bardzo dobrym mówcą, natomiast nie ukrywam, że miałem taką myśl, no dobra, no nic nowego się nie dowiedziałem, to wszystko, co usłyszałem, to już znałem. Wracam z tej konferencji, ta konferencja była 250 kilometrów od domu, więc nawinąłem na koła 500 kilometrów tego dnia, czyli wstałem bardzo wcześnie rano, pojechałem, zrobiłem prezentację, wróciłem, byłem bardzo zmęczony, wchodzę do domu, a w domu jest klasyczna rodzinna kłótnia. Moja żona ewidentnie wściekła, gdzieś dużo emocji i słyszę, jak moja żona mówi do moich dzieci, że tylko ona wyjmuje rzeczy ze zmywarki, że nikt jej nie pomaga, że to wszystko jest nie takie, jak ona by chciała. I w momencie, kiedy ja wchodzę do domu, bardzo zmęczony po tej konferencji, po tych kilometrach, rodzina próbuje ze mnie zrobić arbitra, próbują mnie potraktować jak kogoś, kto rozwiąże ich problemy, więc ja z tego zmęczenia próbuję wejść w ten taki silny tryb. No i mówię, dobra, no to robimy jakąś listę, gdzieś kto, kiedy wyjmuje, którego dnia z tej zmywarki. I nagle widzę Tomka Zielińskiego oczyma swojej wyobraźni i widzę, jak Tomek mówi, zatrzymaj się. Zanim coś powiesz, pokaż drugiemu człowiekowi, że próbujesz zrozumieć jego postawę, bo bardzo często za emocjami kryją się zupełnie inne informacje.
I nagle robię stop klatkę i zaczynam parafrazować. Mówię, okej, żono, rozumiem, że jesteś zła, bo tylko ty wyjmujesz rzeczy ze zmywarki. Czyli parafrazuję, mówię to, co zauważyłem. Nic skomplikowanego, proste narzędzie, prosta rzecz, czasem nawet wydająca się na tyle dziwna, że aż bez sensu. I taka długa cisza i moja żona mówi tak, bo ja w tym domu jestem sama. I okazuje się, że za tą zmywarką schowały się zupełnie inne rzeczy. Że ta złość wcale nie wynika ze złości na dzieci, tylko z takiej złości, która jest zakorzeniona w mojej relacji z żoną. Bo okazało się, że zakontraktowaliśmy się na jakiś rodzaj bliskości i okazuje się, że moja żona tej bliskości nie doświadcza. I ta parafraza nagle wyciągnęła zupełnie inne rzeczy. I uwaga, w sprzedaży jest dokładnie tak samo. Zapominamy o parafrazie. Parafraza jest tak prostym narzędziem, że bardzo wielu handlowców traktuje ją jak takie narzędzie, no, dla osób, które się uczą sprzedaży. Takie narzędzie, no przecież nie będę powtarzał bez sensu tego, co powiedział klient. Uwaga, nie lekceważ parafrazy. Powiedzenie swoimi słowami tego, co usłyszałeś od klienta, od drugiego człowieka jest pokazanie temu człowiekowi, że go słuchasz. Jest pokazanie temu człowiekowi, że próbujesz go zrozumieć. Jest nazwanie w swój własny sposób tego, co ten człowiek powiedział. I to też jest ważne, ponieważ czasem jest tak, że ludzie nie są specjalistami, więc opisując pewne zdarzenia, swoje rozumienie świata, używają nie do końca profesjonalnego słownictwa i nam się wydaje, że klient w tej chwili w prosty sposób powiedział, że A, B, C, D. My mówimy, czyli chodzi ci kliencie o to, że A, B, C, D, a klient mówi nie, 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 to wcale mi o to nie chodzi. Znam bardzo wiele sytuacji, żeby nie powiedzieć, że sam w nich byłem, że dostarczam coś klientowi, a klient mówi, ale mi nie o to chodziło. Ale jak to nie o to? No przecież to zamówiłeś. No tak, ale mi chodziło o coś zupełnie innego. I oczywiście czasem jest to jakiś rodzaj ściemy, że coś się w trakcie zmieniło, ale czasem naprawdę tak jest, że klient mówiąc czerwony myśli, nie wiem, ceglasty, mówiąc rudy ma... No akurat kolory są bardzo dobrym przykładem. I w tym parafrazowaniu akurat kolor to jest wierzchołek góry lodowej, ponieważ czasem rzeczywiście potrzeba klienta jest zupełnie w czym innym. Do tego parafraza bardzo pomaga w tym, żeby pomóc klientowi ułożyć myśli, to znaczy czasem jest tak, że klient nie wie, czego chce, albo chce wszystkiego i parafraza to jest trochę takie lustro, czyli rozumiem, że chodzi panu o to i o to i o to. No trochę tak, ale trochę nie. Czyli mówiąc najprościej, pomagamy klientowi ustalić, co jest priorytetem poprzez tą parafrazę. Do tego parafraza ma jeszcze jedną bardzo ważną zaletę.
Czyli parafraza mnie jako handlowca, mnie jako człowieka, który musi zrozumieć tą drugą osobę, koncentruje na tym człowieku. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że w bardzo wielu rozmowach klient mówi coś, co już wiem. I w momencie, kiedy klient mówi coś, co już wiem, ja też mam taką tendencję, żeby powiedzieć albo pomyśleć, dobra, dobra, to ja już to wszystko znam, to ja już to wszystko wiem, ja ci powiem, gdzie są rozwiązania. Tylko jeżeli ja z tym człowiekiem od nowa nie wezmę go za rękę i nie przejdę z nim krok po kroku całego procesu od A do B, od B do C, od C do D i tak dalej, i tak dalej, jeżeli spróbuję przeskoczyć, ok, to ja już wiem, o co ci chodzi, to gońmy od razu do tego Z, bo ja już wiem, gdzie ty jesteś, to ja już mam rozwiązania, to ten klient mówi, ale zaraz, no nie słuchasz mnie. Nie dzieje się to, co jest najważniejsze w procesie sprzedaży, czyli klient nie ma tego poczucia, że został zrozumiany, więc ta parafraza czasem pomaga mi zrozumieć, o co klientowi rzeczywiście chodzi. Czasem parafraza pomaga ustalić, czy myślimy o tym samym, czy mówiąc niebieski myślimy o tym samym niebieskim, czy mówiąc duży myślimy o tak samo dużym, czy mówiąc szybki myślimy o tak samo szybkim. A do tego jeszcze pozwala mi wziąć klienta i iść razem z nim, czyli mówiąc najprościej być skoncentrowanym na tym kliencie, ponieważ jeżeli ja wiem, że będę parafrazował, to automatycznie jakoś spaja mnie z klientem w tym procesie przechodzenia razem z nim przez cały element i do tego jeszcze przez cały proces. I do tego jeszcze czasem się mówi, że w sprzedaży chodzi o to, żeby klient sprzedał sam sobie. Łatwo się mówi takie zdanie, ale po to, żeby to się stało, właśnie niezbędna jest parafraza, bo dzięki parafrazie można pokazać klientowi na przykład, czyli pyta pan o cenę, czyli rozumiem, że tutaj tylko cena jest priorytetem i rozumiem, że nie ma znaczenia to, czy ta usługa będzie dobra, czy dobrej jakości, czy niskiej, ma być tylko i wyłącznie szybko. Gwarantuję ci, że 90% klientów się zatrzyma i powie nie, nie, no wie pan, oczywiście no, chodzi o to, żeby to było dobrze, no oczywiście no, chodzi też o to, żebym ja nie przepłacił, ale już w tym momencie zaczynamy ustalać na przykład, że cena nie jest najważniejszym priorytetem, że cena nie jest jedynym predyktorem zakupu u tego klienta. Albo jesteśmy w stanie postawić takie lustro w taki miękki, bardzo delikatny sposób, nieagresywny, wyciągnąć ten element, że jeżeli ma to być dobrze zrobione, to to nie może być tanie. Nawet żeby nie powiedzieć, że czasem można powiedzieć klientowi, drogi kliencie, ja prowadzę biznes, nie mogę tego zrobić za darmo, nie chcę ci tego zrobić za darmo. W tym biznesie, jeżeli ty mi gdzieś w trakcie, to w usługach jest bardzo częsty problem, że klient mówi zrób mi to, a później gdzieś w trakcie to jeszcze zrób mi tamto, siamto i owamto. No i później te tamto, siamto i owamto klient sobie wyobraża, że będzie w cenie.
I znowu parafraza w miękki sposób, bez walki, pozwala powiedzieć, ok, czyli rozumiem kliencie, że chcesz, żebym jeszcze zrobił to. No tak, ale rozumiem, że masz świadomość, że to będzie kosztowało mnie następne tam, nie wiem, pół dnia i że za to będzie trzeba zapłacić. Aha, no ja myślałem, że to się da w cenie, no ale dobrze, jeżeli trzeba za to zapłacić, to okej. I nagle się okazuje, że ustaliliśmy coś. Dzięki temu, że sparafrazowałem, nie wchodzę z tym klientem w żaden konflikt, nie jestem sarkastyczny, bo to jest taka bardzo często pułapka, że jak klient chce, nie wiem, jak klient mówi tylko cena jest ważna, to czasem handlowiec mówi, no ale przecież to nie chodzi o cenę, no przecież cena nie jest najważniejsza, a klient mówi, no ale dla mnie jest ważna. I zaczyna się takie boksowanie z klientem. To parafrazowanie pozwala wyjść z tego boksowania się z klientem. Więc bardzo bym chciał dzisiaj zostawić cię z tym w gruncie rzeczy prostym narzędziem, czyli parafrazą. Pamiętaj oczywiście też, że są dwa narzędzia. Jedno to jest parafraza, drugie odzwierciedlenie, bo ja czasem widzę, że w szkoleniach czasem parafraza jest pokazywana jako odzwierciedlenie, czyli że ty masz dokładnie powiedzieć to, co powiedział klient, ponieważ rzeczywiście tak jest, że jeżeli mówimy językiem klienta, jeżeli działamy na podobnym poziomie emocji jak klient, używamy tych samych słów, to łatwiej nam nawiązać porozumienie. Tylko czasem jest to źle zrozumiane i osoby w sprzedaży mówią, to jest tak nienaturalne, że ja mam powiedzieć dokładnie to, co powiedział klient, że ja w ogóle tego narzędzia nie używam. To nie o to chodzi. W parafrazie to wręcz odwrotnie. Ja muszę powiedzieć swoim językiem, co ja zrozumiałem. I pamiętaj o tym, że to parafrazowanie powoduje, że klient widzi, że słucham, pomaga znaleźć takie miejsca, gdzie ja nie do końca rozumiem to, co chce klient. Parafraza pomaga czasem klientowi postawić lustro, czyli rozumiem, że chodzi ci o to, o to i o to, ale rozumiem też, drogi kliencie, że masz świadomość, że to można jakoś dopełnić tą parafrazę. Do tego parafraza jest potrzebna dla mnie, do tego, żeby być cały czas skoncentrowany na drugim człowieku. Więc pamiętaj o tym, że w sprzedaży są takie narzędzia, które są bardzo proste, wydają się wręcz przedszkolne i my czasem wyrzucamy te narzędzia, no właśnie dlatego, że one nam się wydają już zbyt proste, my jesteśmy super profesjonalistami, już bardzo dużo wiemy o klientach, o branży, o sprzedaży, więc chcemy przeskoczyć od razu, nie wiem, do tej swojej bardzo skomplikowanej prezentacji, gdzie my będziemy tym skomplikowanym językiem tłumaczyli klientowi, jakie są jego korzyści, tylko że jak klient się poczuje niewysłuchany, a my przejdziemy do prezentacji, to my tracimy tego klienta. Więc parafraza to jest bardzo ważny element, bo to dzięki parafrazie, dzięki temu, że jesteśmy w całym tym procesie razem z klientem, że klient wie, że go słuchamy, to później jesteśmy w stanie się odnosić. To rozumiem, drogi kliencie, że jeżeli ty potrzebujesz tego i tego, to tutaj mamy te korzyści. Będziemy jeszcze rozmawiali o tym narzędziu. Natomiast to dzięki parafrazie jesteśmy w stanie zrobić dostosowaną prezentację do klienta, czyli To, z czym chciałbym dzisiaj Cię zostawić, to jedna myśl taka bardzo ogólna. Nie wyrzucaj prostych narzędzi albo nie trać prostych narzędzi tylko dlatego, że one są proste. Bardzo wiele narzędzi w sprzedaży jest proste i na tym polega ich fenomen i parafraza jest właśnie takim narzędziem. Dzięki parafrazie jesteśmy w stanie dogrzebać się do ukrytych potrzeb, dogrzebać się do tego, co gdzieś jest, do jakichś obaw klienta. Dzięki parafrazie klient widzi, że słyszy, jak widzi, że my go słuchamy, to zaczyna się otwierać, zaczyna udzielać nam coraz bardziej skomplikowanych informacji, zaczyna coraz bardziej bez strachu pokazywać nam swój świat. Dzięki parafrazie my jesteśmy skoncentrowani, jesteśmy w stanie uwspólnić język. Używaj parafrazy, bo to parafraza pomaga zrozumieć drugiego człowieka. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie tego podcastu. Tomek Kalko. Dziękuję Ci za wysłuchanie podcastu. Jeżeli to wszystko, o czym opowiadam, jest zgodne z Twoją wizją biznesu, z Twoimi wartościami i widzisz przestrzeń do tego, żebym wsparł Twój biznes w rozwoju, żebym podzielił się swoją wiedzą z Tobą lub z Twoim zespołem, to zapraszam Cię do kontaktu. biuro@kalko.pl. Bardzo Ci dziękuję za wysłuchanie podcastu. Tomasz Kalko.